Charakterystykę osób urodzonych ze słońcem w znaku koziorożca też zaczniemy od omówienia ich postępowania w relacjach i pierwszą relacją jest to, kiedy jesteśmy dzieckiem. Dziecko koziorożec jest poważne, odpowiedzialne i często wydaje się dojrzalsze niż rówieśnicy. Od najmłodszych lat wykazuje silne poczucie obowiązku i chęć spełnienia oczekiwań rodziców. Lubi jasno określone zasady i strukturę, które dają mu poczucie bezpieczeństwa. Bywa nieco wycofany emocjonalnie, ale w głębi duszy bardzo potrzebuje akceptacji i wsparcia. Mały koziorożec uwielbia osiągać cele i jest wtedy z siebie dumny, dlatego warto go chwalić za wysiłki. Dziecko koziorożec zna na pamięć grafik swoich zajęć, a w wolnym czasie buduje skomplikowane konstrukcje z klocków. Jako brat lub siostra koziorożec jest lojalny i pomocny. Często przejmuje rolę starszego, nawet jeśli jest młodszy, dbając o porządek i przestrzeganie zasad w rodzinie. Bywa jednak nieco krytyczny, szczególnie jeśli uzna, że rodzeństwo nie spełnia swoich obowiązków. Mimo to na koziorożca zawsze można liczyć, gdy potrzeba wsparcia lub praktycznej pomocy. Gdy młodszy brat zapomni o zadaniu domowym, koziorożec bez wahania mu pomoże, ale przy okazji wygłosi wykład o odpowiedzialności. Rodzic koziorożec stawia na dyscyplinę i rozwój, starając się przygotować dzieci na życiowe wyzwania. Uczy ich odpowiedzialności i wpaja wartości, które pomogą osiągnąć sukces. Bywa wymagający i surowy, czasami zbyt skoncentrowany na wynikach, ale jego intencje zawsze wynikają z troski o przyszłość potomstwa. Koziorożec rodzic dba o to, by jego dzieci były wytrwałe i szanowały pracę. Koziorożec zadba, aby jego dzieci uczęszczały na zajęcia rozwijające ich talenty, ale dopilnuje też, by odrabiały lekcje. W związku koziorożec jest lojalny, odpowiedzialny i dba o wspólne bezpieczeństwo. Nie okazuje uczuć w sposób przesadnie romantyczny, ale wyraża miłość przez czyny i wsparcie. Potrzebuje stabilności i partnera, który podzieli jego wartości oraz ambicje. Bywa czasami zdystansowany emocjonalnie, ale jego oddanie i troska są niezachwiane. Jeśli w małżeństwie koziorożca dochodzi do rozwodu, praktycznie zawsze dochodzi z tego z inicjatywy partnera. Zamiast romantycznych gestów, koziorożec pomoże partnerowi zorganizować plan oszczędnościowy na wspólną przyszłość. Pracownik koziorożec jest niezawodny i konsekwentny. Ceni hierarchię i zawsze dąży do doskonałości. Jest sumienny, wytrwały i niezwykle zorganizowany. Zawsze zmierza do osiągnięcia swoich celów i nie boi się ciężkiej pracy. Ceni stabilność i jasno określone zasady, które pozwalają mu działać efektywnie. Uważa się za znawcę w swojej dziedzinie.
Jako perfekcjonista wymaga od siebie i innych zbyt wiele, ale jego wyniki są imponujące. Jest doskonałym wykonawcą, ale zawsze stara się zająć miejsce szefa. Gdy firma zmaga się z trudnym projektem, koziorożec chętnie zostaje po godzinach, aby dopracować każdy szczegół. Przyjaciel koziorożec to opoka w trudnych chwilach. Bywa poważny, ale jego wsparcie jest zawsze konkretne i wartościowe. Jest lojalny, godny zaufania i zawsze gotowy do pomocy. Ceni relacje oparte na wzajemnym szacunku i odpowiedzialności. Bywa nieco zdystansowany, ale jeśli zbuduje z kimś głęboką więź, jest oddany na lata, bo nie lubi powierzchowności w relacjach. Gdy przyjaciel ma problemy finansowe, koziorożec pomoże mu stworzyć budżet, zamiast tylko pocieszać słowami. A teraz przejdziemy do omówienia cech charakterystycznych koziorożca na przykładzie różnych obszarów życia. Zaczniemy od środowiska, czyli tego miejsca, gdzie koziorożec żyje, pracuje, funkcjonuje. Jest odbierany tam jako osoba poważna, zorganizowana i godna zaufania. Na pierwszy rzut oka wydaje się nieco zdystansowany lub zbyt skoncentrowany na pracy, ale jego determinacja i profesjonalizm budzą szacunek. Ludzie cenią jego odpowiedzialność i zdolność do radzenia sobie w trudnych sytuacjach. Koziorożec dąży do porządku i funkcjonalności w swoim otoczeniu. Ceni przedmioty praktyczne i solidne. Inaczej będzie się to przedstawiało na przykład wtedy, gdy słoneczny koziorożec będzie miał na ascendencie znak ryb. W domu koziorożca znajdziesz eleganckie, ale trwałe meble oraz minimalistyczne dekoracje. Koziorożec traktuje finanse jako narzędzia do budowania stabilnej przyszłości. Ceni stabilność materialną i jest gotów ciężko pracować, aby ją osiągnąć, choć w gruncie rzeczy jest ascetą. Lubi inwestować w rzeczy trwałe i wartościowe, które przyniosą korzyści po latach. Koziorożec unika ryzykownych decyzji finansowych i stawia na długoterminowe oszczędzanie. Jego wartości skupiają się na odpowiedzialności, pracowitości i osiąganiu celów. Te kwestie przybiorą inny kształt, jeśli na przykład drugi dom koziorożca ma wierzchołek w znaku wodnika. Koziorożec nie wie, co to jest impulsywny zakup. Nie wchodzi do sklepu, żeby popatrzeć, co jest, tylko robi dokładny przegląd ofert online i idzie po to, czego potrzebuje. Koziorożec komunikuje się w sposób rzeczowy, konkretny i przemyślany. Nie lubi marnować czasu na zbędne rozmowy i woli skupić się na załatwieniu sprawy. Stąd bywa zbyt surowy. Rozmawiając z nim trzeba być życzliwym i opanowanym, dać mu potrzebny czas do namysłu, bo na ponaglany nie zgodzi się na naszą propozycję i w zasadzie już nigdy zdania nie zmieni. W nauce jest wytrwały, systematyczny i zorganizowany. Koziorożec najlepiej uczy się w strukturze, która pozwala mu krok po kroku osiągać postępy. Trzeba pamiętać, że to się zmieni, jeśli na przykład wierzchołek trzeciego domu słonecznego koziorożca znajduje się w znaku ryb.
W dyskusji o projektach grupowych koziorożec zaproponuje szczegółowy harmonogram działań, ale nie będzie niczego powtarzał, bo jego zdaniem wyraził się jasno. Koziorożec ceni stabilność i bezpieczeństwo w życiu rodzinnym. Jest podporą dla najbliższych, choć bywa surowy i wymagający. Troskę okazuje na swój sposób, bez zbędnego dramatyzmu. Skupia się na tym, by zapewnić rodzinie to, czego potrzebuje tu i teraz. Jego dom jest miejscem uporządkowanym, spokojnym i praktycznym. Inaczej będzie to jednak wyglądało, jeśli na przykład imum coeli koziorożca będzie w znaku raka. Koziorożec zadba o solidny fundament domu, zarówno dosłownie, jak i w przenośni, finansowo i emocjonalnie. Koziorożec wyróżnia się zdolnościami organizacyjnymi, strategicznym myśleniem i wytrwałością. Ma talent do planowania i zarządzania. Świetnie radzi sobie w dziedzinach wymagających precyzji, takich jak finanse, inżynieria, administracja czy prawo. Jest dokładny i staranny, potrafi myśleć abstrakcyjnie, co świetnie się sprawdza w naukach ścisłych i technicznych. Jego zdolność do osiągania długoterminowych celów i praktycznych rezultatów sprawia, że jest niezastąpiony w sytuacjach wymagających cierpliwości i determinacji. Wiele się tu zmieni, jeśli na przykład piąty dom koziorożca znajdzie się w znaku lwa. Koziorożec potrafi zarządzać dużymi projektami, dbając o każdy szczegół i pilnując terminów oraz zgodności z zasadami. Koziorożec jest ambitny i zdeterminowany, by osiągnąć sukces. Wybiera karierę, która pozwoli mu osiągnąć stabilność i uznanie. Świetnie sprawdza się w zawodach związanych z zarządzaniem, finansami, prawem czy inżynierią. Jego ambicje są wysokie, ale zawsze osiągalne. Koziorożec nie boi się ciężkiej pracy i jest gotowy poświęcić wiele, aby zdobyć szczyt. I zwykle mu się to udaje. Chociaż nieraz musi zawracać i nieco modyfikować plany. Zawsze postępuje uczciwie i honorowo. Ale wyjątkiem jest polityka. Jeśli osoba ze słońcem w koziorożcu nią się zajmie, jest skłonna działać zgodnie z zasadą po trupach do celu. Może dlatego, że chyba tylko tak można tu wygrać. Inaczej będzie realizował swoje ambicje koziorożec z medium Coeli, na przykład w wadze. Koziorożec pracuje ciężko, aby zostać partnerem w firmie prawniczej, dokładnie planując każdy krok swojej ścieżki kariery i nie zrażając się małymi niepowodzeniami, ale nie będzie nikomu się przymilał, żeby coś sobie załatwić. I teraz troszeczkę wyższy poziom astrologii, proszę się nie bać, nie będzie bolało. Podzielimy sobie znak koziorożca na 3 dekanaty, na 3 dziesiątki, bo wszystkich stopni w każdym znaku jest 30. No i dzielimy je na właśnie trzy części. Pierwsza dziesiątka, czyli pierwszy dekanat koziorożca jest pod władztwem Saturna.
Stąd jest to taka esencja ambicji, odpowiedzialności i pragmatyzmu. Osoby urodzone w tym dekanacie są zdeterminowane, skupione na celach i gotowe podjąć ciężką pracę, by je osiągnąć. Saturn daje im silne poczucie obowiązku oraz potrzeby budowania trwałych struktur w życiu. Często mają wysoce rozwiniętą zdolność do organizacji i przewidywania konsekwencji swoich poczynań. Ich wyzwaniem jest zachowanie równowagi między pracą i sukcesem, a innymi aspektami życia, jak relacje czy zabawa. Muszą na siebie uważać w podróży. Jak to nadal koziorożec? No to jest klasyczny koziorożec skoncentrowany na celach, budowaniu sukcesu i stabilności. Drugim dekanatem koziorożca rządzi Ceres, która wprowadza tutaj troskliwość, opiekuńczość i równowagę pomiędzy pracą a odpoczynkiem. Osoby urodzone w tym dekanacie są bardzo przywiązane do swoich obowiązków, ale również mocno angażują się w dbanie o siebie i innych. Troszczą się o fundamenty oparte na zasadach zgodnych z naturą i zawsze starają się żyć w zgodzie z nią. Muszą uważać, by nie obciążać się za bardzo odpowiedzialnością za innych kosztem własnego dobrostanu, chociaż cechuje ich wyjątkowa wytrzymałość i siła, także fizyczna. Jak to nadal koziorożec? To wciąż koziorożec, ale z większym naciskiem na równowagę między pracą a opieką nad sobą i innymi pod wpływem Ceres. Trzeci dekanat koziorożca znajduje się pod władztwem Chirona, który wprowadza tutaj element leczenia, wrażliwości i zdolności do dzielenia się swoją mądrością. Osoby urodzone w tym dekanacie są bardziej zdolne do służby, oczywiście nie w sensie dosłownym, ale chętnie zajmą się prowadzeniem szpitala czy poradni psychologicznej. W życiu osobistym też są bardziej wspierające duchowo niż inne koziorożce, bo Chiron daje im zdolność pomagania innym w przezwyciężaniu trudności dzięki własnym doświadczeniom. Ich wyzwaniem jest przepracowanie własnych ran, które utrudniają im pełne wykorzystanie swojego potencjału. Jak to nadal koziorożec? No to wciąż koziorożec, ale z większym naciskiem na leczenie, wrażliwość i zdolność pomagania innym w trudnych sytuacjach pod wpływem Chirona. I jeszcze tylko takie krótkie przypomnienie na końcu, żeby Wam uzmysłowić, że no koziorożec koziorożcem, natura słoneczna jest bardzo ważna, nie daje się oszukać, da się ją troszeczkę ugłaskać czasami, trochę przekierować niektóre czynniki, ale to, kto ile ma w sobie energii życia i jak postrzega pewne sprawy, no to jest w nas. Natomiast mamy też inne czynniki kosmogramu i o których tutaj też starałam się Wam wspominać, że jeżeli gdzieś tam coś macie inaczej, coś w któryś dom gdzieś leży, bądź coś w którymś domu, no to już to Was zmodyfikuje. I tak jest. I trzeba o tym pamiętać, że no nie ma nas 12 typów na świecie, nie ma nas też 36 typów, tylko tyle, ile nas jest tak naprawdę.
I ta różnorodność wynika właśnie z tego, że nasz kosmogram też jest bardzo różnorodny. Tam mamy różne inne planety, mamy ascendent, który też bardzo nas definiuje i to, jak wyglądamy, i to, jak się zachowujemy. I musimy o tym pamiętać. Ale oczywiście natura słoneczna to natura słoneczna. Dziękuję za wsparcie. Wesprzyj, podziękuj guziki pod filmem, konto BLIK w opisie filmu. Subskrybentom dziękuję, zapraszam następnych, łapki w górę, komentarze, udostępnienia, to wszystko się przydaje. Powiadomienia z kolei przydadzą się Wam, żebyście wiedzieli, co kiedy się ukaże. Do zobaczenia!